Nie oddycha, tak?
Weź, nogi wyprostuj i głowę trzymaj, nie?
Nie.
Jest tu gdzieś A E D? Dobra.
Wrócił oddech, jest A E D czy nie? Nie wrócił oddech, ale...
Urazu głowy. Oddech jest średni. Zatrzymuje się akcja serca. Jest A E D tu gdzieś? Dawajcie A E D.
Czek, głowę wezmę.
Odchyl głowę.
Jest odchylony.
Około sześćdziesiąt lat. Dobra.
Podłącz elektrody do gołej piersi pacjenta zgodnie z rysunkiem.
Dobra. Czekaj. Czekaj, czekaj.
Kontynuuj przez jedną minutę i trzydzieści.
Oddycha! Oddycha!
Już jest pogotowie.
Mężczyzna stracił przytomność. Nie oddychał na początku. Wracał oddech, ale potem znowu utrata. Halo panowie, tu są leki pana. Wszystkie. Dobra.
Po graty.
Dobrze poszło. Uratowaliśmy chyba.
Oby mniej takich sytuacji.
Oby mniej.
By nie było, no.
Tak.